To z nich, to z tych trzech błędów wypływa brak systematyczności, chaos, brak celu, nerwowość, brak cierpliwości do siebie i do całego procesu, jakim jest rozwój osobisty, a w końcu też po prostu chęć rezygnacji i rzucenia tego wszystkiego w kąt. Dlatego warto o nich wiedzieć, żeby ich uniknąć. Zapraszam. Tylko nadmienię, że tutaj absolutnie mi nie chodzi o to, żeby wypominać sobie, wytykać, krytykować i obciążać siebie jakimś poczuciem winy, jakie to my błędy popełniamy. Nie, <laughs> oczywiście, że nie, bo to nie jest w ogóle pomocne. Jedyne, co chcę powiedzieć, to to, że jeżeli popełniamy jakie błędy, jakieś błędy, a tak naprawdę każdy z nas popełnia te błędy, to warto jest mieć ich świadomość, ponieważ ta świadomość po-, jest pierwszym i niesłychanie ważnym, koniecznym warunkiem do tego, żeby ewentualnie nadrabiać te błędy. Albo jeszcze lepiej, w ogóle ich nie popełniać i unikać ich. Oczywiście na początku wybijmy sobie z głowy, że mnie to nie dotyczy, ja nigdy tak nie zrobię, ja nigdy tak nie zrobiłem i nigdy to, to, to w ogóle nie, nie, nie. Um, uważam, że każdy z nas te błędy popełniał, albo popełnia, albo będzie popełniał. One są duże i mogą się przydarzyć każdemu w jakiś gorszy dzień, albo po prostu z braku świadomości tego, co się dzieje i jak wygląda mój rozwój osobisty. Dobra. Czyli uczymy się, poszerzamy swoją świadomość nie po to, żeby umniejszać siebie, tylko wręcz przeciwnie, żeby brać odpowiedzialność za to, co robimy i żeby te nasze kroki rozwojowe po prostu były bardziej pomocne i mm, lepsze dla nas. No przecież właśnie po to się rozwijamy. Także zaczynamy. Błąd numer jeden. Olbrzymie oczekiwania. Olbrzymie oczekiwania to jest coś, co przychodzi nam dosyć naturalnie i to troszkę tak jak jakieś roślinki, których za mocno nie trzeba tam pilnować, one same rosną. No to to są właśnie, <laughs> właśnie olbrzymie oczekiwania. I wtedy, kiedy wkraczasz na ścieżkę rozwoju i chcesz coś zrobić ze sobą, swoim, swoją świadomością, swoją, swoim życiem, chcesz zmieniać je na lepsze, to dosyć szybko i łatwo potrafią pojawiać się w naszym, w naszej głowie oczekiwania, jak to będzie wspaniale. I to jest coś, co nas przytłacza. Po pierwsze, są to oczekiwania wobec samego siebie, czyli jak to ma się mi udać, jak to ma pójść gładko, oczekiwania, czego ja nie osiągnę, co ja nie zmienię i tak dalej, i tak dalej. I to już jest samo w sobie, oczekiwania wobec siebie, same w sobie już przytłaczają. One tworzą takie olbrzymie, jakieś wysokie cele, które mogą się bardzo znacznie różnić od naszej rzeczywistości. Czyli my jesteśmy gdzieś tu, a nasze oczekiwania są gdzieś hen, hen, daleko i wysoko. I teraz ta przestrzeń pomiędzy jest tak olbrzymia, no, że nie dziwne, że czujemy przytłoczenie. Nasza wyobraźnia nam podpowiadała, podpowiedziała jakieś wizje cudowne. Oczywiście nic nie ma złego w cudownych wizjach, ale jeżeli je skonfrontujemy z naszą rzeczywistością, puh, to jest ach, bardzo dużo do przetrawienia. Um, I tutaj zaczynają się też, jakby otwierają się drzwi do drugiego typu wysokich oczekiwań. I to jest to, że oczekując dużo od siebie, jednocześnie zaczynamy oczekiwać bardzo dużo od samego procesu, jakim jest rozwój osobisty. Czyli wyobrażamy sobie, że on ma być no, łatwy, że to, to nie może być takie trudne, tak? Dlatego jeżeli tak często jest, że, że jeżeli jakaś osoba zaczyna się rozwijać, zaczyna rozmyślać o sobie, o swoim życiu, swoich decyzjach, swoich relacjach, to i czyta coś, ogląda coś i potem komentuje właściwie jednym zdaniem. Ale to trudne. Taki komentarz gdzieś tam może świadczyć o tym, że ja przyjęłam za pewnik, że to ma być łatwe. To jest olbrzymie oczekiwanie wobec samego procesu, jakim jest rozwój. I też oczekiwanie dosyć nierealne, bo, bo rozwój jest trudny. Po prostu. Oczywiście on ma łatwiejsze i trudniejsze momenty, ale te trudniejsze potrafią naprawdę <laughs> być trudne. Poza tym oczekujemy też od samego procesu, że będzie szybki. Że to jest coś, co można, w co można się zanurzyć, zrobić i odhaczyć. Takie wy-, wy-, wykonane zadanie. Tak to nie działa. To jest właśnie nie zadanie, a proces. Mój piesek kicha, jeżeli go słychać. Poza tym, dlatego, że to ma być szybkie, łatwe, no to oczekuję szybkich efektów. No mam czuć te efekty, czyli to, że ja sobie przepracowuję jakiś problem, swoje, jakąś, swoją przeszłość, swoje bolączki, swoje emocje, no to, no to oczekuję, że bardzo szybko mam się poczuć dobrze. I to jest znowu olbrzymie oczekiwanie od całego procesu. I to jest takie patrzenie, sprowadzanie go ponownie do poziomu zadania do wykonania. I to też dosyć łatwego zadania, które ma być szybkie, łatwe do wykonania, do odhaczenia i od razu mam czuć efekt tego. No tak działa gotowanie obiadu. <laughs> Można obiad ugotować szybko, dosyć łatwo i od razu mogę go zjeść i czuć y, błogie ukojenie sytością.
No, <sighs> niestety rozwój tak nie działa, te oczekiwania są za duże. Więc jak działa rozwój? No, działa jak proces. To jest, to jest ścieżka, którą się idzie. To nie jest moment, jakiś efekt, miejsce docelowe, to jest cała podróż. I to, co się dzieje podczas tej podróży z tobą, a raczej jakim ty podróżnikiem się stajesz, to to jest kluczowa rzecz, a nie to, kiedy i jak szybko i jak łatwo dobijesz do mety. Ja w ogóle sobie wolę <laughs> dla swojego spokoju myśleć o tym, że nie ma mety, nie ma tego końca, że ja będę ciągle się starać, rozwijać i zmieniać i e, poprawiać swoje jakieś nawyki myślowe czy też behawioralne do końca życia. I nie oczekuję od siebie, że dobiję do mety, ponieważ nie skupiam się na niej, a wręcz nawet już trochę w ogóle wycofuję ją gdzieś tam z wizji mojej przyszłości, że tej mety nie ma i że sama podróż jest celem, a raczej to, jakim ja się staję podróżnikiem w trakcie drogi. To jest o wiele lepsze oczekiwanie. Okej, trudniejsze i takie mniej fajerwerkowe, ponieważ czek- oczekując na jakąś metę, czekamy na medale, <laughs> czekamy na jakieś, jakieś nagrody, na jakieś konfetti i gratulacje. Natomiast po prostu podróżując, nie czekamy na coś takiego. My bardziej się delektujemy samą podróżą oraz tym, jakim podróżnikiem się staje. To założenie daje o wiele więcej spokoju wewnętrznego i o wiele więcej cierpliwości do siebie. Dlatego, że ja nie czekam aż na, nie czekam na te medale, to mogę się w pełni mm, skoncentrować i delektować moją podróżą i tym, co będzie po drodze. Natomiast jeżeli są jakieś wyboje, to staram się na nie patrzeć jak na część drogi nieuniknioną i coś, co wcale mnie nie spowalnia do wyścigu do mety, bo ja nie widzę tej mety, tak? Bo ja się na niej w ogóle nie skupiam. Dlatego jest mi trochę lżej mm, znosić te, te wyboje, te, te trudniejsze momenty. Więc mm, nie tyle chodzi o obniżenie oczekiwań, co zobaczenie tego rozwoju nie w perspektywie wyścigu po medal, ale samej podróży, która może nas doprowadzić do nie, nie wiem dokąd, um, która sama rozwija się w trakcie jej trwania i która rozwija nas jako podróżników. To i tak to już jest całkiem spore oczekiwanie i całkiem e, spore wyzwanie.
Więc nakładanie na siebie oczekiwań, co ja nie osiągnę gdzieś tam w jakimś końcu, to jest jedynie przytłaczanie siebie. Przy osobach wrażliwych to jest naprawdę mocno niepomocne, bo mm, tylko generuje nasze napięcie i przebodźcowanie. Czyli nie dość, że ja na przykład skupiam się na tym, żeby zacząć biegać albo medytować, albo nie wiem, rozpracowuję sobie jakąś moją bolącz-, bolączkę z przeszłości, to nie dość, że to jest niesłychanie mm, energożernym zajęciem, które dużo mnie kosztuje, jest trudne, bolesne, to dodatkowo wisi na mnie, nade mną, jak to, to takie oczekiwanie olbrzymie, no to dalej, no to dalej, bo ja muszę po, tą, po ten medal biec. No nie, jesteś tu i teraz i to, co teraz rozpracowujesz, to jest po prostu ta podróż. To już jest ta meta, to już to jest właśnie to, to jest to, po co ty wyruszyłaś w tą podróż. Czyli to jest ważny etap i to jest konieczne, żeby przez ten etap przejść. Pojawi się następny, pojawi się następny, pojawi się następny. A dzięki czemu ty stajesz się coraz bardziej rozwiniętym mm, podróżnikiem. I takie oczekiwania są o wiele zdrowsze i gwarantują to, że, może nie gwarantują, to jest złe słowo, bo gwarancji nikt ci nie da, ale zwiększają szanse na to, że będziesz miał więcej cierpliwości do siebie, że będziesz podchodziła do siebie łagodniej, że będziesz wybaczać sobie szybciej i lżej swoje własne błędy i trudniejsze momenty i będziesz po prostu dzięki temu nie roztrwaniać energii, która jest tak cenna na spełnianie bardzo wygórowanych oczekiwań, a skupiać się na tym, co jest tu i teraz, na rozwoju, który tutaj przed sobą mamy. To jest super cenne, to jest super ważne to, co się przed tobą dzieje. A to, co będzie gdzieś tam za dziesięć lat, to zostawmy to na razie, a zajmiemy się tym, co tutaj teraz chcemy robić. To są o wiele zdrowsze oczekiwania, które po prostu, którymi po prostu dajesz sobie trochę spokoju. Numer dwa, samokrytyka. Jeżeli sobie postawimy olbrzymie oczekiwania i jeżeli nie spełnimy ich, jeżeli nie dobijemy do nich, jeżeli nam się nie uda mm, zrealizować naszego rozwoju właśnie według tych olbrzymich oczekiwań, to co się wtedy stanie? A mogę Ci przewidzieć z dużą dozą pewności, że się stanie samokrytyka.
Że będziesz miał lub miała do siebie pretensje o to, że po prostu się do tego nie nadajesz, że robisz coś źle, że jest nie tak, że w ogóle z tobą jest coś nie tak, że, że to jest jak, fatalna porażka w twoim życiu i jedyne skojarzenie, jakie będziesz miała z rozwojem osobistym, to jest, to będą super nieprzyjemne emocje i coś, co będziesz albo chciała rzucić i omijać do końca życia, albo mm, zaangażować się w to z o wiele bardziej szorstką postawą wobec siebie, czyli jeszcze większe wymagania, jeszcze szybsze tempo, jeszcze więcej perfekcji i skoro to mi nie wyszło, no to trzeba wcisnąć ten gaz i, i jeszcze więcej robić. Te dwie postawy nie są pomocne, a samokrytyka to jest takie środowisko, w którym możemy się znaleźć, które nam nie pomaga naprawdę w ogóle się rozwijać. Nie mówię tutaj o zauważaniu i braniu odpowiedzialności za to, co robimy, bo ja tego nie nazywam samokrytyką. Przez samokrytykę uważam mm, swoje myśli i zachowania, którymi umniejszam swoją wartość. Wysoko postawione oczekiwania, nierealnie wysoko postawione oczekiwania naprawdę mogą generować olbrzymie pokłady samokrytyki. I nie dość, że to jest przytłoczenie bodźcami, czyli same oczekiwania, to już jest olbrzymia presja, potem idąca za nimi samokrytyka, to jest olbrzymia presja, to jeszcze dodatkowo to jest samokrytyka lub też krytyczna atmosfera, którą budujesz u siebie wewnątrz swojego umysłu i ciała. To jest taka atmosfera, w której strasznie ciężko jest się rozwijać. Bo pomyśl tylko o osobach, które ciebie otocza, otaczają, osoby, które znasz z twojego środowiska, które są negatywnie nastawione do tego, co robisz. Osoby, którym powiesz na przykład, o, zaczę, zaczęłam medytować albo zacząłem ćwiczyć jogę, i to, czyli te osoby zareagują na taką nowinkę, wyśmiewając to, krytykując ciebie albo takie, co ty wymyślasz? E, to głupota. No wiesz co? Dziwne. Dziwne. A, to taka moda. Takie krytyczne uwagi. Zastanów się, jak one na ciebie działają. Jak działa taka osoba na ciebie. Ona wysysa twoją energię. Ona pozbawia ciebie dobrego samopoczucia. A w najgorszym przypadku ona prowokuje to, żebyś mm, zrezygnowała z tego, na czym ci zależy i z tego, co chciałaś spróbować.
No więc jeżeli masz taką osobę w swoim otoczeniu, to to jest bardzo trudne, bo to jest mocno obciążające ciebie i twój układ nerwowy i twoje, twoje całe przedsięwzięcie. Odbierać siłę. I to jest osoba bliska lub dalsza, ale możesz od niej chociaż trochę odpocząć. Są dni, kiedy możesz do niej nie dzwonić, nie, nie widywać się z nią. Natomiast wyobraź sobie, że ta osoba żyje w twojej głowie i w ten sposób komentuje to, co ty robisz właściwie na każdym kroku. Nie komentuje tylko tego, co ty robisz, ale skomentuje nawet to, co ty pomyślisz, żeby zrobić, albo to, w jaki sposób poczujesz się. Czyli twoje myśli, emocje. W ten sam sposób taki mm, zbywający, taki y, pozbawiający wartości tego, co ty chcesz zrobić. Na przykład całe, pozbawiający wartości całego twojego przedsięwzięcia, jakim nazywasz rozwój. Życie z taką osobą w każdej sekundzie, w każdej minucie jest super ciężkie. Dlatego wysokie oczekiwania prowadzą do samokrytyki i to już jest, to może już być naprawdę tylko droga w dół i prosto prowadząca do rezygnacji. To jest błąd, który można ominąć. Nie mówię, że w stu procentach, ponieważ oczywiście samokrytyka istnieje. Jeżeli mamy tendencję do samokrytyki, to ona będzie do nas wracać, ale jednocześnie można z nią pracować. Na przykład obniżając bądź, bądź też zmieniając te oczekiwania wobec własnego rozwoju, wobec samego siebie, o czym mówiłam w poprzednim punkcie. Dlatego samokrytyka to jest kolejny błąd, jaki można popełniać pod przykrywką, że ja tak siebie motywuję. Tak? Ja tak siebie motywuję, to mi pomaga. No, zastanów się, to oczywiście trudno jest na siebie popatrzeć, dlatego zastanów się o osobach, które by, trzecich, które by właśnie w ten sposób komentowały twoje rozwojowe poczynania, jak komentujesz to, jak komentuje to twój wewnętrzny krytyk. Czy chciałabyś z taką osobą przebywać? Czy chciałabyś z tą osobą dzielić się swoimi postępami, swoimi planami? Sądzę, że nie za bardzo. No właśnie dlatego, że samokrytyka to jest olbrzymia nie metoda do motywa- motywowania się i do samodyscypliny. Nie. To jest sposób na poddanie się, rezygnację i umniejszanie swojej wartości.
Dlatego taką wielką kontrą do tego i wielką praktyką i wielkim krokiem naprzód w rozwoju jest autoempatia, o której mówię bardzo często i aż do znudzenia. Łagodniejsze spojrzenie na siebie, tolerancja wobec siebie, swoich własnych błędów, wybaczanie sobie, cierpliwość do siebie, mówienie do siebie w słowach łagodnych i życzliwych. To jest to. To jest ta, to środowisko i ta atmosfera, w której my kwitniemy, a nie ataki i samokrytyka. Błąd numer trzy. Magiczna kraina. Nasze wysokie oczekiwania, nierealnie wysokie oczekiwania oraz takie popędzanie siebie batem, żeby te oczekiwania spełniać i podkręcanie tempa, te, dwa, te dwie rzeczy być może mają w swoich podstawach wiarę w magiczną krainę. A jest to taki moment w twoim życiu, w którym już twoje problemy nie istnieją, w którym twoje negatywne emocje nie istnieją, w którym nie istnieje negatywne myślenie, w którym generalnie żyjesz błogo, spokojnie i tylko szczęśliwie każdego dnia. Dlaczego i jak dotrzeć do tej magicznej krainy? No właśnie przez taki dobrze zorganizowany rozwój osobisty. Hmm, no więc wiara w tą magiczną krainę jest utopią. Ta magiczna kraina nie istnieje, a dążenie do niej to jest um, taki autosabotaż. To jest um, takie samemu podstawianie sobie nogi. Właśnie między innymi tym, że te oczekiwania są olbrzymie, a potem jeszcze samokrytyka, która ma rzekomo nas popędzać do działania. Wiem, że to może zabrzmieć smutno albo bardzo trudno to można przyjąć do własne, do wiadomości, że taka kraina nie istnieje, że ja mimo wielkich wysiłków, medytacji, jogi i przepracowania wszystkich swoich problemów, ja nadal będę się spotykał z i borykał z negatywnymi myślami i nieprzyjemnymi emocjami, problemami i tak dalej, i tak dalej. Czy to naprawdę, to, to, to po co się rozwijać? No więc prawda jest taka, że tak, nadal będziesz się spotykał z negatywnymi bodźcami na tym świecie. Czasami to będzie człowiek, sytuacja, wydarzenie, czasami to będzie jakieś miejsce, błąd, porażka. Czasami to będzie coś, co czujesz wewnątrz, albo coś, czego doświadczasz na zewnątrz.
Dlaczego tak jest, pomimo że się rozwijamy i bardzo staramy, żeby nasze życie wyprostować i żeby było takie lepsze i bardziej szczęśliwe? No dlatego, że rozwój to nie jest kontrola wszystkich możliwych czynników na tym świecie. To nie jest, nie na tym polega. Rozwój to nie jest sposób na pozbycie się, wyeliminowanie każdego minusa na, w twoim życiu, a bardziej jest to sposób na to, żeby się nauczyć, jak w zdrowszy sposób rozwija, rozwiązywać problemy i mm, wyboje na twojej drodze, których nie masz, nie ma takiej siły w tobie i nie ma takiej umiejętności rozwojowej, które ty byś mógł opanować po to, żeby zaprzestać, wyeliminować i przewidzieć każdy problem. Takiej, takiego cudu nie ma. Takiej przyszłości i wizji twojej, twojego życia nie ma. Takie, taka kraina nie istnieje, dlatego że my jesteśmy po prostu ludźmi i różne rzeczy będą nam się przydarzać. Nie wszystkie jesteś w stanie przewidzieć. Nie jesteś robotem, który potrafiłby poradzić sobie idealnie ze wszystkim i wszystko zorganizować tak, żeby tylko szło gładko. I ta magiczna, odpuszczenie sobie tej magicznej krainy jest jednocześnie trochę wydarzeniem w naszym życiu emocjonalno-umysłowym, trochę trudnym i smutnym, przyznaję, a jednocześnie jest to bardzo pozytywna rzecz. Dlatego, że jeżeli pożegnamy się z tą utopią, to na jej miejsce wejdzie coś innego. Wejdzie wersja ciebie, twojego rozwoju i twojego życia bardziej ludzka, bardziej łagodna i taka, do której można o wiele więcej wpuścić empatii i cierpliwości, wybaczania i łagodności i po prostu spokoju. Będzie to wersja rozwoju i wersja ciebie, która wie, że warto się starać i warto się rozwijać i jednocześnie robi sobie margines na to, że przy moich staraniach i przy moich sukcesach będą istnieć sytuacje trudne, które nie będą świadczyć o tym, że mój rozwój nie, rozwój nie ma sensu i nie ma celu i po co ja to wszystko robiłem. Nie. One będą świadczyć o tym, że jestem człowiekiem, który żyje na planecie Ziemia i który nie jest robotem i tak po prostu tutaj jest i ja to akceptuję. Samo akcep- sama akceptacja takiego stanu rzeczy, a nie życie w fantazji magicznej krainy, która nie ma żadnego minusa, jest super rozwojową rzeczą.
I nie jest to oczywiście znowu zadanie do odhaczenia, tylko to jest proces i ciągłe przypominanie sobie o tej wersji. Ciągłe przypominanie sobie tego, że plus i minus mogą żyć obok siebie. Ciągle przypomi- ciągłe przypominanie sobie tego, że jestem człowiekiem, a nie robotem. Nie mogę od siebie wymagać w stu procentach ideału, perfekcji, kontroli. I że to nie jest tak naprawdę zdrowe. Zdrowe jest uczenie się pokonywania na bieżąco tego, co przede mną stoi i wyciągania wniosków, cennych, wartościowych wniosków na, na skutek tych wydarzeń. I to i tak jest samo w sobie super wielkim, wymagającym i cudownym, mądrym, wartościowym procesem. Nie trzeba więcej od siebie oczekiwać. Zapomnijmy o tych magicznych krainach i olbrzymich mm, oczekiwaniach i dajmy sobie spokój z tym biczowaniem, samobiczowaniem. Odpuśćmy to, a wejdźmy na ścieżkę bardziej realną, bardziej ludzką, bardziej mocniej stąpającą po ziemi, gdzie czasami jest dobrze, czasami jest źle, a jednocześnie idziemy do przodu. Nie każdy krok będzie idealny, nie każdy krok będzie łatwy, ale te łatwe będą się przeplatać z trudnymi, te cudowne z tymi trudnymi. I tak dalej, i tak dalej. I właśnie na tym polega rozwój, a nie na ślepym dążeniu do magicznej krainy ze stoperem w ręku. I trzymając się tych trzech punktów, powiem Ci w autorefleksji na temat własnych błędów rozwojowych. Po pierwsze, nie oczekuj od siebie, że błędów da się uniknąć i że nigdy nie popełnisz rozwojowych błędów. Każdy je popełnia i każdy się z nimi boryka. Prędzej czy później one lubią powracać, także to też jest normalne. Po drugie, jeżeli będziesz za, za nie, za popełnianie błędów w rozwoju stosował samokrytykę i samobiczowanie, to naprawdę to ci nie pomoże, bo zbuduje jedynie bardzo negatywne skojarzenia z rozwojem i atmosferę ciągłej walki ze sobą, co jest bardzo trudne i przytłaczające i tak naprawdę bardzo niekorzystne dla rozwoju i kwitnięcia. I po trzecie, daj sobie spokój z magiczną krainą, w której nie popełniasz błędów. Każdy z nas będzie popełniał błędy, kto będzie coś robił. Jeżeli rozwijasz się, pewnie będziesz popełniał błędy rozwojowe. I to jest naturalna kolej rzeczy. Dlatego najlepszą radą, jaką ci dam, to daj sobie spokój. Daj sobie spokój z, wyolbrzymian, z wyolbrzymionymi oczekiwaniami od siebie, daj sobie spokój z samokrytyką i daj sobie spokój z magiczną krainą, gdzie wszystko jest bezbłędne. Takiej krainy nie ma. Możemy popełniać błędy, tylko po prostu uczmy się z nich, uczmy się na nich, rozum- spróbujmy je zrozumieć, spróbujmy o nich mówić otwarcie, tak jak tutaj na przykład. I absolutnie nie w atmosferze potępienia i samokrytyki, tylko w atmosferze edukacji, uczenia się i poszerzania świadomości na temat rozwoju, co jest też super rozwojowe. To już jest sam rozwój w sobie. Okej, daj mi znać w komentarzu, co o tym sądzisz, daj mi łapkę w górę, jeżeli uważasz, że ten film Ci w czymś pomógł. I do zobaczenia następnym razem.